Siema z rana, jesteśmy... Z rana. Jesteśmy w warszawskim zoo i bambusy. Jakie bambusy w ogóle? Jaki to będzie? Ja mam go pewnie, bo to jest ten dwukolorowy.
Ty, jakie ma szorstkie.
One takie rosną, tylko że są w gruncie i bez żadnej bariery. Zobaczcie, ile bambusów. Ja. No tu stalewiak się podnieca, ludzie patrzą, nie? Bambusami. Pokażcie się, ja wielkość pokażę. Nie, ale stańcie przy nim.
No ile ma? 7 metrów?
Nie. Jakie bambusy, patrzcie. Pięknie to rośnie. Pewnie to któryś rok, bo grubością powiedzmy, że to będzie trzeci rok, nie? Czekajcie, jeszcze z drugiej strony. Coś tu po chińsku pisze, kurde. Przydałaby się plakietka, ale ktoś z was napisze, to wtedy dopiszę do tytułu. I już. Kurde. O, wędrujące, proszę bardzo. Bo tu zielone, patrzcie, jak poszły sobie. No właśnie to jest to jest ta inwazyjność, zobaczcie. Tu sadzisz, a na drugi, trzeci rok macie 2-4 metry dalej, nie? Masakra. Ale są tutaj po prostu dwie odmiany posadzone. Ten tak wędruje, cały zielony. Ja je chyba mam. Ten zielony i złotobruzdowy. No nie będę strzelał, bo nie pamiętam, ale poszły, nie? Tam najdalej gdzieś jest od tej kępy 3 metry. No, ale świetnie to wygląda. Nie dali bariery i tyle. Ale tam kosiarką przejadą, obetną. No, dobra, zwiedzamy dalej. Jak coś, to rzucę co jakiś czas jakiś filmik. Na razie.